Hejka kochani, z tej strony Domka.
Cześć Domka, a z tej strony Karol, witajcie.
Jesteśmy na mieście, jemy sobie ciasteczko.
Smaczne tiramisu?
Powiem Ci, że smakuje jak domowe, przepyszne.
O, a ja mam ciasto z białą czekoladą. Domka nienawidzi białej czekolady.
Nie rozumiem, jak to można jeść. Jesteśmy już na finiszu naszych zakupów i zaczynamy tego vlogmasa. Jak widzicie, tutaj została poczyniona pewna zbrodnia. Zmieniam swój imidż i zostaję kobietą. Znaczy na pół etatu, bo jeszcze też jestem dresiarą nadal.
A co dzisiaj robimy?
Dużo rzeczy.
Dzisiaj są przygotowania świąteczne i będziemy oprócz przygotowań świątecznych w postaci zakupów robić takie jak wieszanie średniowiecznych żyrandoli retro.
Tak się nazywają według producenta.
Kupiliśmy żyrandole, które normalnie były za 600 gdzieś, 4. Domka pokazuje 4 palce, to za 400 były.
Jeden.
Jeden. Już prawie je zamówiliśmy, ale wzięliśmy wyszukiwanie po obrazie w Google i znaleźliśmy taniej na AliExpress.
AliExpress. 151 kosztował. Byłabym bardzo zła i nieszczęśliwa, gdybym się o tym dowiedziała po fakcie.
Są bardzo ładne.
Bardzo ładne.
Pokażemy wam, jak wyglądają.
Teraz jesteśmy tutaj na ciasteczku, ale mega dobre. Musisz spróbować. Dam ci, co?
Dobra, day. Jak z domu, no. Ostatnio kupiliśmy w piekarni lokalnej, naszej tutaj i było słabsze.
Jakościowe.
Nie? Trafiło się średnie.
Teraz Karol testuje.
Tobie nie będzie smakowało, ale mi smakuje.
No daj spróbuję. Taki malutki kawałeczek wezmę. Dobre, mega słodkie, ale dobry jest ten spód.
Mm.
Taki kruchy, lubię takie rzeczy.
Owsiany chyba.
Ono, faktycznie. Ej, mega dobre ciasta.
Ciastka owsiane.
Mega dobre ciasta. Tak to się nazywa w Galerii Bałtyckiej. Mega polecamy. Kupiłam sobie rajstopy w ogóle. Pokażę wam w domu razem z holem zakupowym z Alo. W Alo to raczej domka drecholka, ale też fajne rzeczy. No i z Primarka. On air.
Co tam znowu wymyśliłaś?
Kurtkę.
No patrz, no to ładnie w niej wyglądasz, powiem ci.
Ale powiem ci, że nie ma tej, którą chciałam stacjonarnie. Ale ta jest chyba na mnie za mała. Podoba ci się?
No.
Ale muszę chyba większy rozmiar, co?
Dobrze leży na tobie właśnie.
No tutaj się nie dzieje.
Chociaż tak się
Z tyłu jest error. Nie?
dziwne rzeczy się dzieją.
A co myślimy o tym? Zapnę się trochę.
A to ja.
Taka bomberka brązowa.
Też fajna. Odwróć się. No, ta lepiej. No chociaż, a nie wiem.
Wiesz, co mi się podoba, Karol? Ta krówka. Przymierzę. Jak wam się podoba? Wyglądam drogo?
Jak za 2,50. 3,50. Ja nie lubię futer takich.
A teraz? Znalazłam tutaj taką w mango.
Kozacko.
Ładna, nie? Jeszcze mam drugi kolor. Zaraz przymierzę. Co myślimy o tej, moi drodzy?
Podoba się mnie dwa razy.
Patrzcie, co my tutaj mamy. To są nasze serki z Ostrawy.
Prosto z Czech.
Razem z moją ekskluzywną kanapką na śniadanie.
To jest dzisiaj śniadanie Domki i moje.
Patrzcie, jak podsmażyłam. One płyną.
Dawaj to.
Widzicie?
Próbuj.
Widzicie, jak one falują? Jak były jeszcze na patelni, to były spuchnięte jak kule. Jak klopsy wyglądały. Ale dobre. Nie za ciepłe?
To są te serki z Czech, które kupiliśmy na jarmarku. Są mega dobre. Takie płynniutkie. W ogóle się nie ciągną.
I tak powinny być podpieczone.
Polecajka.
Ale chyba w takiej postaci to nigdy nie jadłam. Zawsze raczej takie kamienie, nie? Ale fajne. W dzisiejszym vlogu robimy przygotowania do świąt. Między innymi zabieramy się za w końcu poprawne zamontowanie lampy, bo jak widzicie, nie jest to do końca tak, jak powinno być. Jak w sklepie. Mamy metkę cały czas przyczepioną i Karol się dzisiaj zabiera za zamontowanie tej lampy odpowiednie. Będziemy jeszcze montować lampy w salonie nowe i jedną z tych lamp w salonie przeniesiemy do biura. Jak myślisz, jakie są prognozy zainstalowania lamp? Czy zdążymy przed świętami? Taki jaki jest tytuł filmu.
Zobaczymy, na ile nam pozwoli konstrukcja sufitu, bo mamy dużo prętów w niej. No i niestety, ale nie jest łatwo.
Także zostawiam Was z Karolem i montażem.
Mamy już 5 dziur, wszystkie w pręty.
Patrzcie, ile Karol narobił dziur.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ósma i dziewiąta była szczęśliwa.
Chyba robi nowy design na suficie.
Takie uroki życia w wielkiej płycie, kochani.
A ja tutaj mam prezent dla naszego chochlika, który się boi wiertarki i dogląda tutaj. I chyba zrobimy unboxing prezentu. O. Loki. A przepraszam, czego pan chce? Chcesz prezent Loki swój zobaczyć? Co? Tutaj jest twój prezent na święta. Stwierdziliśmy, że nie będziemy go pod choinkę kłaść i po prostu otworzymy mu ten prezent od razu, a potem będziemy robić jeszcze miejsce w kołchozie na ten domek. O Boże!
Witam.
Mam tu prezent dla Lokiego i robimy unboxing prezentu. Zobaczymy, czy w ogóle jest dobry rozmiarowo. Wzięłam mu rozmiar L, bo nie było M.
Patrząc na to, jakie zwierzęta były tam na obrazku, powinien być dobry. Krokiecik przyszedł zobaczyć, co tu się dzieje. To jest bardzo ciekawski pieseł. Potem będziemy robić miejsce na ten kojec w pokoju. Ze względu na to, że siedzimy zawsze w biurze większą część dnia, a taki właściwy kojec ma w sypialni, no to leży biedny na ziemi. Przynieśliśmy mu ostatnio kojec samochodowy, taki jak był mały, bo kupiłam mu za mały kojec. No i leżał sobie w tym kojcu. No i mówię, dobra, potrzebuję jakiegoś kojca kolejnego w kolejnym pomieszczeniu, więc mu kupimy. Jak widzicie, Loki testuje karton, kocha kartony. Podoba Ci się? Może karton mu zostawimy, a zwrócimy kojec, co? On w ogóle kocha ręczniki papierowe i kartony. Dobra, patrzymy, co jest w kartonie. Uuu, ej, jest mega podobny do tego kojca w sypialni. Loki już testuje. To jest taki kojec, który jednocześnie może być i domkiem, i kojcem takim typowym, widzicie? To można podnieść. Loki, jeszcze zanim będziesz korzystać, mój drogi, chodź testujemy wersję domkową. Ale podoba mi się, że ma podobny styl do tego w sypialni. Ładny, beżowy Loki. Ej, no jak ja mam to rozłożyć, chłopie? Ale masz chatę. Patrz. Loki, zobacz. Chodź tu. Ty! Dzbanie. Chodź tu, zobacz, patrz. Chodź. No patrz. To jest domek dla ciebie. Ale masz chatę. Myślę, że rozmiarowo chyba będzie spoko. Musi się oswoić z takimi rzeczami. Chyba woli wersję do leżenia od góry. Mój drogi, a jak ci tam smaczka wsadzę? O! Na zabawkę wziął. Karol przyniósł wabiki.
Patrz tam. Wchodzimy tu. Masz. Masz. Wchodź tam.
Musi chyba sam się z tym oswoić, żeby chciał tam siedzieć. Siedzi. Oswoi się w swoim czasie. Myślę, że finalnie mu się spodoba. W jednej albo drugiej wersji. Lekko zmodernizował sobie chatę. Jednak wróciła do stanu pierwotnego. Zostaw! Czemu oblizałeś krokieta? Idziemy na dół.
Idziemy na dwór. Krokiet często ucieka i chce się bawić, jak wychodzimy na dwór, dlatego na końcu muszę ubierać buty, bo tak to biegam po mieszkaniu i próbuję go zapiąć. Idziemy na dwór. Tak się prezentuje mój obiad dzisiejszy. To jest to samo, co jadłam wczoraj, czyli taki indyk w sosie pomidorowym ze śmietaną, cebulą, czosnkiem i makaronem. Na to posypałam sobie parmezan. Karol jak przyjdzie, to też wam pokażę, co będzie jadł.
Obiad, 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 obiad. To mój dzisiejszy obiad. Mój obiad wygląda tak, jak wygląda.
Tada! Gwiazda. Karol, pochwal się, co zrobiłeś.
Mamy 4 dziury do zaszpachlowania.
A widać je?
A widzisz, czyli nie mamy.
Jednak mamy. O matko! Jesteś dumny z tego, co zrobiłeś?
Tak.
Sposób.
Problematyczny był ten projektor, bo mamy pociągnięty prąd tam jeszcze. O, i tam mamy gniazdko zrobione i to ja też je robiłem. I żeby podłączyć tu lampę i gniazdko, to trzeba było teraz się nagimnastykować, bo nie było miejsca w ogóle.
Jakby co, to sprawdzaliśmy, czy nie zasłania lampa obrazu z rzutnika i jest ok. Jest to wystarczający efekt jak na sypialnię. Tutaj nie musi być super jasno.
Morda, ty. Hello my friends. Zaczynamy zabawę.
Właśnie chwaliłam się Karolowi, że umiem już sama włączać mikrofon i go parować.
Jestem z ciebie dumny.
Dojrzewam.
Weź, wziął żarówkę.
Loki! Oddawaj żarówkę. No takiej.
Czyli taka.
Wiecie,
Ciemno to noc nadchodzi.
nasze oświetlenie jest ciemne. Będzie tu jeszcze ciemniej. Tak szczerze, to daje tyle światła, co ta lampka, co leży na tym.
A daj żarówkę z tego.
Sprawdzamy jeszcze, czy może żarówka coś pomoże. Ta, którą mieliśmy wcześniej. No chyba tak jest lepiej.
Spoko, bo to takie światło punktowe wtedy, nie?
No to mi się wydaje, że taka długość będzie lepsza.
Czekaj. Nie wiem. A tak? Nie wiem.
No tak jest okej. Dzisiaj pierwsze okienko z dwójką z przodu. W końcu ten kalendarz jest już lekki.
Uff.
Tabletki? Tu są tabletki przyspieszające metabolizm.
Tyle żeresz przez te święta, że musisz teraz jeść.
A tego to mam już dosyć. Żenada. Jadłam to już chyba 10 razy w przeciągu 20 dni.
Potwierdzam. Pralina do góry nogami. Mamy aniołka. Smak znamy. 20 dzień z rzędu. Pyszne.
Jakbyście się zastanawiali, czy Loki to jest przylepa.
To zawsze musi siedzieć mniej więcej w takiej odległości od człowieka.
Ja lubię siedzieć obok człowiek, bo ja się tak naprawdę wszystkie kupuję.
No, także sami słyszeliście. Loki, wolisz siedzieć sam czy z nami?
Z wami człowiek ja to muszę być tak do 10 centymetrów od was. Ale ci to zjem, co to za jakiś to zabawka, to dla mnie?
Karol dzielnie walczy. Jeszcze będzie dzisiaj mył podłogi, szyby, pościel zmieniał, kurze ścierał i będziemy przymeblowywać ten pokój. Moi drodzy, jak przystało na nas, fuck up! To światło prawie nie daje światła. No ciemnica straszna. A najlepsze jest to, że wzięliśmy dwie lampy ze względu na to, że ta góra, kabel miał być biały. No i ja mówię, nie, to nie będzie tak, że mamy jedną lampę z białym, a drugą z czarnym kablem. I co? Wysłali dwie z czarnym. Update. Nie montujemy drugiej lampy z tych nowych, tylko zamieniamy lampę, która wisiała nad stołem. Będzie wisieć teraz na samym środku. Karol jest niezadowolony z obrotu spraw. Karol tylko podmienił klosz, tak?
Tak, na szczęście to były te same i poszło tak o.
Także to ta sama firma była, także szybka podmiana. No i ten według mnie lepiej wygląda.
Mieliśmy fartarze, wystarczyło kolor zmienić. Strasznie nienawidzę w tych sufitach wiercić, bo to są sufity z wielkiej płyty. Tyle wam powiem. To, o tak, tak się czuję. Tak w tym wiercu.
Lubi ogólnie.
Żeby wiercić dwie dziury, to trzeba wiercić 8 dziur, nie? 3, 2, 1! Szczęśliwego nowego roku!
Ciemnica.
Ale gówno.
Nie?
Co? Ten lepszy niż tamten?
No lepszy.
Dużo tych daje, co?
No ale tamten też dawał, nie wiem czy zauważyłeś.
Ej, w sumie spoko, co? Mi się podoba jednak. Co, tu chcemy powiesić?
O, ale to ładnie by wyglądało.
Spoko, co? Chyba.
Mega cool to wygląda. Montujesz?
Mogę spróbować dziury zrobić.
Go for it.
Sam to robiłem. Mój projekt w Gimpie, profesjonalny. I taka rama, wiecie, kosztuje normalnie, nie wiem, ze 300 chyba sobie życzyli.
A teraz jak tak trzymasz, to widać, że się trochę fałduje.
Chociaż nie widać.
Fałduje się, no widziałam.
Nie. Nie, bo to przez ten klosz.
Tak. Nie, nie.
Nie, to jest idealnie zrobione.
Krokiet, przyznaj się, co zrobiłeś. Loki zasikał swój nowy domek, kojec.
Loki nie ma domku w tym momencie.
Domek się pierze. Karol wam zaprezentuje dzieło swojej pracy dzisiejszej. Idź tam i mów.
To jest stół, to jest lampa, to jest obraz, to jest wystrój. Wystrój zrobiła Dominika. Jeżdżę nim na co dzień. W garażu mam taki tam ten.
Loki powinien już spać.
Tutaj mamy, o widzicie, choinkę, kanapę, krokieta na kanapie, Karola zasłaniającego stół. No i stół. Przyszedł ten czas, że posprzątaliśmy w tym pomieszczeniu i tutaj, jak widzicie, przygotowaliśmy miejsce na budę dla Lokiego, w której będzie mógł sobie spać. Jeszcze zobaczymy, czy będzie wolał opcję domkową, czy niedomkową. A czy poduszka na wierzch wtedy będzie szła, która jest w środku. Loki jest ogólnie nieufny i zawsze potrzebuje czasu, żeby się oswoić z nowymi prezentami, ale często potem po prostu widzimy, że on gdzieś tam siedzi, nie?
No.
To już jest wyprane, dlatego że Loki wczoraj cały kojec zasikał. Każdy kojec zasikał, który dostał. Więc to jest jego standardowa procedura. Widzicie, jak tutaj sobie mieszka? To jest Hello MTV Cribs, to moja chata. Musisz się oswajać, że masz domek, bo będziesz w nim spać na balkonie niedługo. A chcesz, Loki, zobaczyć wersję domek u góry? Dobrze, że ten kojec jest funkcjonalny. Do tej już jest przyzwyczajony. No i elegancko.
W sumie wielkościowo to jest idealny pod niego. Tamten, co mamy w sypialni, to jest zdeczko za duży i mógłby być takiej wielkości, nie?
No, tamten jest pod dwa pieski.
Nie mamy miejsca na dwa psy.
No jak nie? Chodź, krokiecik, pokaż jeszcze raz tutaj. Patrzcie, i tak go się bierze. I hop. Loki prezentuje kojec w wersji drugiej. Ładnie wygląda?
Chyba mu się podoba.
Widzisz, musisz się oswajać ze swoim kojcem, tak? Loki jest wybiegany dzisiaj.
No i on sobie tu będzie leżał, a my tu kołchoz. A on tu, a my tu, a on tu.
Pracować. Chodź, Loki. Miejsce.
Też tu jesteśmy.
Loki pewnie woli leżeć na nogach od naszego biurka, bo są twarde i metalowe.
Zabraliśmy mu ładowarkę do baterii, do odkurzacza i pewnie mu będzie smutno.
Do odkurzacza. Tak, teraz ładuje się tu obok drukarki, a on lubił na niej głowę trzymać. Dziwny jest czasami. Kołchoz przygotowany do pracy, posprzątany. Trochę tutaj było rozgardiaszu przez ostatni czas.
Było, było. Skarpetę, lampkę solną, tam lampki.
Siema, tego się nie spodziewaliście. Jesteśmy w kąciku modowym Domki. Zrobimy sobie mini haul, a w sumie nie taki mini, patrząc na ilość rzeczy, która tu będzie. Jedna osoba powie, że to mały haul, a druga, że duży haul. Mam tutaj swojego pomocnika. Przywitaj się.
Ho, ho, ho! Jestem elfem z zaświatów, będę podawał rzeczy. A kuku.
To jest mój elfik. Dobra, zaczynamy od pierwszej rzeczy, która w zasadzie chyba była pierwsza tutaj kupiona i najdłużej czeka na haul zakupowy. To jest zamówienie prosto z Teksasu. Zrobiłam sobie zamówienie z Alo i coś słyszałam na temat tego, że są magazyny Alo w Europie i że to zamówienie nie idzie tak długo. Nic bardziej mylnego, moje ubrania przyszły z Teksasu. Pierwsza rzecz to są leginsy.
Leginsy.
Nie będę tutaj niczego mierzyć, jeśli będę coś mierzyć, to jak już to na rolkę na TikToka. No, także tak wyglądają leginsy.
Wzięłam sobie w rozmiarze M i są ok. Tutaj jest taki fajny welurek u góry. Wzięłam te z czarnymi elementami, bo też jest taka wersja, gdzie tutaj te, co są pasy tutaj i z boku są w wersji białej, ale mnie się te podobały. Jednak trochę zmieniliśmy kadr. Druga rzecz to są też spodnie. Wzięłam również w rozmiarze M. Wzorowałam się na opiniach, na stronie i na TikToku i wyszłam na tym bardzo dobrze. To są takie spodnie z szeroką nogawką.
Takie spadochrony.
Ale nie są takie wielkie. Na długość są też idealne. Tutaj jest logo i tutaj jest jeszcze logo, bo tu mi mignęło. O. To są takie szybkie spodnie.
Plus 10 do prędkości.
Ostatnia rzecz w tym zamówieniu, która jest w zasadzie dodatkiem według strony. Zostaw go.
Ugryzł mnie.
To jest kultowa torba zakupowa dodawana do zamówienia i ona się tutaj również znalazła. No i z tą torbą jest pewna historia.
Domka specjalnie poleciała na Hawaje do Alo, żeby kupić sobie, zrobić zakupy i dostać torbę. I była bardzo niemiło zaskoczona, jak przy kasie się okazało, że jej nie dostała. Tak serio to nie poleciała tam specjalnie, ale
W Europie nie ma butików, nie słyszałam i stwierdziłam pewnego dnia, że tylko na Hawajach jest i tam poleciałam.
no.
A tak naprawdę to było tak, że byliśmy na Hawajach i weszłam tam na zakupy i myślałam, że tą torbę dostanę, a że jestem miękką bułą, to nie zapytałam się o to, czy dostanę taką torbę. Jej nie dostałam. I stwierdziłam, że sobie po prostu coś zamówię i to, co mają słabe na tej stronie, że jak robisz zamówienie, to na promocji, to tej torby nie dostaniesz, ale ja dostałam jakiś kod rabatowy i miałam to faktycznie taniej, jakby tą różnicę w dolarach, którą bym zapłaciła, którą bym musiała zapłacić przez to, że płacę w złotówkach, a torba i tak była naliczana, więc ją dostałam. A druga sprawa jest taka, co mówiłam o tym Karolowi, że teraz chyba już ich nie dają. Dosłownie jakoś tydzień, niecałe po zamówieniu, jak zrobiłam. W ogóle, po prostu nie można ich już, nie naliczają się.
Może przed świętami zrezygnowali z tego.
No chyba, że znowu z tego zrezygnowali, ale nie wiem.
Bo pewnie dużo prezentów i by musieli dużo tych torb dać. To takie moro, takie.
To jest tie-dye się nazywa. Kojarzysz, że jak sobie wypaliłeś domestosem, to miałeś podobny efekt.
No kojarzę, no.
To się tie-dye nazywa, bo to można też samemu robić.
Sprzedam bluzę Local Heroes z Homemade Tie-Dye.
To na tyle z tego Alo.
Ja dużo rzeczy sobie domestosem wypaliłem z tego, co kojarzę.
Teraz przechodzimy do kolejnego sklepu i jest tutaj zupełnie inna półka cenowa. Poszukam może jakiejś...
Domka, kupisz mi coś?
No. Kupię. Pójdziemy na męski zaraz.
Domka mi kiedyś kupiła fajne laczki w Primarku i w ogóle to były najlepsze laczki, jakie miałem.
A wiecie, szukam, czym mogę zawalić jeszcze chatę. Co mi się rzuci w oczy. Dla Ola i Kamil to dla ciebie, to dla was. Jest różowe i niebieskie. Wziąć wam? To piszcie szybko.
Potrzebujesz odwyku.
Ja muszę pojechać do New Yorkera po tym haulu, co dzisiaj oglądałam na TikToku. Ej, ale fajne.
Znalazła jakieś spodnie, które, nie wiem, świecą się z jakimiś brylantami, jakieś wieśniackie.
Z kryształkami.
Domka powiedziała, że patrz, to jest bluza Hondy.
I powiedziałam, może ci się spodoba.
Czemu miałabym się bluza Hondy spodobać?
A taka bluzka?
Honda.
Cienka.
Dobra, nie chcę bluzki Hondy.
O Jezus, no kiedyś mówiłeś, że lubisz.
Nie lubię Hondy.
Mówiłeś, że chciałbyś mieć taki samochód.
Nie chciałbym mieć Hondy.
No jak nie? Popatrz, ja ci kupię ci na święta, Karol.
Nie.
Small damage został popełniony. Jak oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, gdzie jesteśmy. Niosę tutaj zdobycze w ręce. Dobra.
Niestety nie ma wszystkiego, bo Dominika zgubiła mi koszulkę.
Jest taka szansa, bo szłam z tymi rzeczami w ręce i za pierwszym razem przy wychodzeniu ze sklepu spadła mi ta bluza, którą zaraz pokażę, a potem gdzieś mi po drodze spadła chyba ta bluzka, nie?
Tak.
I jeśli spadła mi jakaś inna, no to się o nią nie potknęłam i nie zauważyłam. Koniec historii. Kiedyś odkupię Karolowi. Karol wziął sobie long sleeve'a białego.
Przypadkiem.
Nie chciał long sleeve'a. Także dobra, to mamy
Ktoś odłożył long sleeve'a tam, gdzie były zwykłe koszulki.
tutaj kolejna rzecz to jest to, co Karolowi właśnie zgubiłam.
Zaskoczenie.
Zwykła czarna bluzka, ale go zmusiłam do wzięcia takiej, bo dosłownie prawie przed wyjazdem powiedział, a co ja mam ubrać pod ten sweter, nie mam zwykłej czarnej bluzki. A potem byliśmy w Primarku, były bluzki za 13 zł. Mówię, Karol, weź sobie bluzkę. A Karol, po co mi czarna bluzka? Ja mówię, no przecież się oszaleję, nie? <laughs> Mówię, ten sam dzień.
Kobiety są dziwne, nie?
Dalej. Dalej Karolowe rzeczy. Polar. Beżowy, ładny, elegancki.
O, to było spoko, to chyba za 40 zł kosztowało.
50.
50. Jak na Polar.
Tak.
W Decathlonie chyba w podobnej cenie są, ale w sumie taki fajny był. Ja żałuję, że tych kapci tam nie znaleźliśmy, bo kapcie, tak, kapcie, klapki.
Klapek.
Czym się różnią kapcie od klapków?
To są kapcie.
No to klapków, bo te primarkowe są fajne. I dlaczego są fajne?
Bardzo solidne.
Bo są tanie i wygodne. I Loki zjadł mi dwie pary klapek. W jednych dużego palucha mi odgryzł, a w tych to chyba całość.
Ja wiem, co on zrobił. Jak jest ta obręcz, która trzyma ci stopę, to on ją przeciął całą, także już się nie trzymała.
Tak, to ją wygryzł.
To jest już moje. Nie wiem, czy to nie jest prześwietlone, to jest taka zwykła zielona bluza. Mierzyłam sobie w rozmiarze M, ale stwierdziłam, że wolę trochę większą i chyba trochę rękawy były na mnie za krótkie. Często mam ten problem, że rękawy są na mnie za krótkie.
Slenderman.
Klasyczna bluza 30 zł. Druga rzecz, którą sobie wzięłam, tutaj już nie mam etykietki, to kosztowało 34 zł. To jest taki duży, puchaty, beżowy szalik. Za taką cenę mega spoko. Mam nadzieję, że wytrwa do 2 lat. Jeszcze kupiłam sobie taką klamrę do włosów, ale to tam już używam, nie ma co, zwykła klamra do włosów. Kolejny sklep to już są wczorajsze zakupy i zaczniemy od Mango, w którym kupiłam dwa produkty. Spódniczka z Mango w kolorze ciemnej szarości. Wow. Dla Was też pewnie wow, ale ja nie mam takich rzeczy, nie nosiłam. I tu jest taka sama spódniczka, tylko w princie w kratkę.
Jak nasze zasłony.
Podobna, tylko drobniejsza. Ta jest L-ka, a tamta szara to jest M-ka. To jest taka typowa rozmiarówka sklepowa. No i wiecie, jak to spódniczki, no to trzeba też mieć do tego jakieś rajstopy. Mamy pierwsza para, są takie koronkowe, druga para to takie brązowe. Tutaj mamy takie same jak brązowe, tylko czarne. No i te już Mierzyłam, dlatego już nie są tak ładnie ubrane. W kartonik to takie połyskujące. I jeszcze ostatnia rzecz do tego outfitu spódnico-rajstopowego. Zawsze chciałam mieć wysokie buty. I nigdy nie miałam. Do dnia wczorajszego. Kozaki. One mi sięgają do kolan. Troszkę przed.
Mhm.
Nie? To nie są buty skórzane. Teraz było 30% na końcówkę kolekcji. Te buty mnie wyszły razem ze skarpetkami. Takimi skarpetkami. 186 zł 48 groszy. Tam innych cen nie mówiłam, bo tam nie było żadnych okazji tak naprawdę. Znaczy no poza Primarkiem.
Mhm.
No tutaj to było widać zresztą przy rajstopach, ale tam... Alo, to se znajdziecie. Kto będzie chciał, to se znajdzie. Szkoda gadać. Podobają się ci?
No podobają mi się. Będziesz wyglądała jak kobieta.
Co ci się
Daję ci dwie okejki.
Karol jeszcze sobie piżamkę wczoraj kupił. Bluzka na krótki rękawek. Ona jest zwykła, biała, ale tutaj ma takiego misia.
I tu ma dużo misiów.
I tu ma dużo misiów, tak. To by było na tyle z haulem zakupowym. W sumie to był faktycznie dosyć szybki, nie?
Dobra, mordeczki.
Tym miłym akcentem żegnamy się z Wami.
I do zobaczenia jutro albo pojutrze, bo teraz chyba trochę przyspieszyliśmy.
Mamy lekkie opóźnienie, coś takiego.
Możecie w święta zamiast Kevina to włączyć itzdomka na YouTube i nadrobić zaległości. Będzie Dominice bardzo miło i przyjemnie.
No bo ile razy można oglądać to samo? No chyba że nas.
No.
Dobra, dziękujemy Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzisiaj jest 21 dzień grudnia, co oznacza, że powoli zbliżamy się do końca naszych kalendarzy adwentowych. A to również oznacza, że na moim kanale na YouTube jest już odcinek, gdzie razem z mężem odwiedziliśmy 4 jarmarki w Polsce i nie tylko, w 24 godziny. Dlatego Was zapraszam na kanał, a my przechodzimy do kalendarzy.
Polecam!
Jak to tu wygląda? O, tu jesteśmy. W dzisiejszym okienku mamy balsam oczyszczający do twarzy. Jest to produkt do demakijażu. Nawet spoko.
Tylko spoko.
Pachnie jak jakiś błyszczyk, skądś kojarzę ten zapach. Fajne. Teraz Was zaskoczę, ale ja dzisiaj otwieram te wyrafinowane czekoladki. A to zawsze było na odwrót?
Nie.
To jakaś nowość. Dzisiaj mamy koksiarskiego aniołka. Jedliście kiedyś topiony plastik? Teraz przejdźmy do tego wykwintnego kalendarza. Myślę, że wszyscy będziemy w szoku, co tam jest. To te same kulki, które jemy co 3 dni, bo najpierw jemy te duże, potem jemy te małe niebiesko-czerwone, a potem jemy zielone i tak się cykl kręci. Ten kalendarz już wiele przeszedł. Jego ostatnie tchnienie.